W tym filmie dowiesz się o czterech kluczowych rzeczach, które musi wiedzieć każdy wspinacz. Na początku zacznijmy od siły palców, czyli dlaczego jest ona tak ważna i dlaczego ona może Cię zatrzymać na lata w tym samym miejscu. Potem przejdziemy do ścian systemowych, czyli jak być silnym na ścianie. I tutaj też poznasz taki gotowy trening, którego masz użyć na swoim treningu. Potem przejdziemy do sekretu treningu siłowego, czyli dowiesz się, dlaczego bez eksplozywności, szybkości Twój trening siłowy nie przełoży się na wspinanie. I ostatnim punktem będzie złoty środek wspinania, czyli czy więcej skupiać się na projektowaniu, czy więcej skupiać się nad objętością. I to wszystko omówimy właśnie w tym filmie. Więc teraz przejdźmy do pierwszego punktu, czyli siły palców. I tak naprawdę jest to fundament całego wspinania, bo jeżeli nie jesteś w stanie się trzymać, to też nie jesteś w stanie się wspinać. I to też dotyczy się wytrzymałości. Jeżeli ruchy są bardzo intensywne, to nawet jakbyś bardzo chciał zwiększyć swoją wytrzymałość, to to za dużo nie da, bo one są tak intensywne, że są praktycznie na granicy siły. Więc żeby też zwiększyć swoją wytrzymałość i robić też trudniejsze drogi, siła palców jest kluczowa. I tutaj przypomina mi się historia, jak nie mogłem zrobić baldera na pewnej drodze, który miał gdzieś tak czternaście piętnaście ruchów i na każdym ruchu mnie po prostu rozginało. Każdy ruch to był blisko maksimum i jakoś tak z wyjazdu na wyjazd za bardzo się nie poprawiało. No natomiast sezon się skończył, ja zacząłem trenować w zimę i stwierdziłem, że skupię się właśnie głównie nad siłą palców. To jest taki cel zimy i rzeczywiście wtedy spędziłem te trzy miesiące, mniej więcej trzy cztery miesiące, bo jeszcze później była trochę gorsza pogoda, nad wzmacnianiem palców. To był mój główny cel, nic poza tym za bardzo nie robiłem. No i wróciłem na drogę i tak stwierdziłem, że okej, no nie ma też co się zbytnio tak nakręcać na to, że to zaraz zrobię. Po prostu oddam próbę i zobaczę, jak jest, bo jednak te palce się wzmocniły, ale bez przesady, przecież nie jest to aż tak, nie ma to aż takiego bardzo dużego wpływu. No i wstawiłem się w tę drogę, no i co się okazało? Przeszedłem ten balder, na którym nie byłem w stanie zrobić w ogóle ruchów, przeszedłem go w ciągu, bez problemu, nawet z wyjazdami nóg. Byłem po prostu wtedy w szoku, ile dał mi sam trening siły palców. No później akurat spadłem ze zdziwienia, że zrobiłem ten balder, <laughs> ale za jakiś czas zrobiłem już całą drogę w całości. Ale to pokazało mi też, jak właśnie bardzo ważny jest trening siły palców. I teraz też trenując wiele osób, widzę, jak bardzo to wpływa na ich trening, że u niektórych osób tak naprawdę dodanie tylko treningu na chwyt do tablicy jest w stanie zwiększyć ich poziom o kilka stopni, tylko dodając ten trening, bo często właśnie siła palców trzyma wspinaczy. Dlatego ważne jest to, żeby w swoim planie uwzględnić trening na chwytotablicy. I najlepiej zrobić to jak najwcześniej, bo czym wcześniej zaczniesz, tym twoja siła palców będzie coraz wyższa, coraz wyższa i nie będzie to ograniczeniem. Natomiast jak w pewnym momencie się skapniesz, że o, moja siła palców jest ograniczeniem, co mam z tym zrobić? I wtedy tej chwyt tablicy wcześniej nie robiłeś, to wtedy naprawdę trzeba dużo czasu, żeby ją zbudować. I też z wiekiem coraz ciężej buduje się siłę palców, więc generalnie dobrze jest zacząć jak najwcześniej, żeby mieć jak najmocniejsze palce. I tutaj jeżeli chodzi o takie generalne zalecenia, dobrze jest wybrać tak od jednego do trzech chwytów, które chcesz wzmocnić.
Generalnie zwisy, które dobrze działają dla większości osób, to są te zwisy, które trwają od pięciu do dziesięciu sekund i chcesz celować mniej więcej od trzech do sześciu takich serii na każdy chwyt. Czyli przykładowo, jak zaczynasz trening, możesz zacząć od trzech serii, przykładowo trzy serie na takim chwycie półotwartym, możesz zrobić trzy serie na jakichś trójkach, trzy serie na oblakach i każdy zwis trwa po dziesięć sekund. I to pomoże Ci właśnie zwiększyć siłę w tych różnych chwytach. I wiadomo, te chwyty później masz dostosować do tego, jakie masz cele. Jeżeli chcesz się wspinać bardzo dużo na jurze, to raczej dodasz chwyty, gdzie będą to jakieś dwójki, czy jakieś fakery, coś w tym stylu, co jednak przypomina te chwyty, które mamy na jurze. Natomiast jak będziesz jechać gdzieś za granicę, to może bardziej ściski czy oblaki. Dlatego to chcesz dostosować chwyty w zależności, co będziesz mieć w skałkach. Teraz przejdźmy do następnego punktu, czyli ścian systemowych. Tutaj dowiesz się, dlaczego one są tak kluczowe w treningu i jak możesz ich użyć, żeby podwoić swój progres. I tutaj testując dużo osób, zauważyłem pewną zależność pomiędzy wspinaczami, którzy spędzają bardzo dużo czasu wspinając się na ścianach systemowych i pomiędzy wspinaczami, którzy spędzają większość swojego czasu balderując na ściankach po kolorach. I teraz jaki jest problem z tymi ściankami po kolorach? Chodzi mi tutaj o to, że dużo z tych balderów posiada bardzo duże chwyty, których tak naprawdę nie ma w skałkach. One jedynie fajnie wyglądają, natomiast się tak dobrze nie przekładają. Ale są ścianki, na których można znaleźć rzeczywiście baldery, które odwzorowują to, co jest w skałkach. Natomiast jednak aktualnie coraz więcej ścianek jednak wprowadza takie duże chwyty, dlatego tak mówię, że to są te baldery po kolorach. Ale przechodząc do szczegółów, co zauważyłem? Osoby, które spędzały bardzo dużo czasu wspinając się po tych balderach po kolorach, no niestety ich siła palców była bardzo dużo poniżej średniej na ich poziom. I to mnie akurat bardzo dziwiło, że aż tak. I to ma naprawdę bardzo duży wpływ, że te baldery bardzo słabo rozwijają siłę palców. Natomiast mają swój plus. Często te osoby bardzo dobrze czuły swoje ciało i taką technikę. Czuły, jak mają wejść na stopień, jak robić trudne ruchy, jak koordynować ciało. Więc to jest plus właśnie takich balderów po kolorach. Taka usprawnienie takiej całej techniki i koordynacji ciała. Z drugiej strony zauważyłem wspinaczy, którzy większość swojego czasu spędzali na ścianach systemowych. I ich siła palców często była powyżej średniej i nawet robiło to na mnie wrażenie, bo dużo z tych osób właśnie nie używało chwytu tablicy i samym tym treningiem miało już naprawdę mocne palce. I też ten trening bardzo dobrze się przekładał w skałki. Często te osoby robiły też bardzo trudne rzeczy w skałkach. Natomiast jest jeden minus, że te osoby, które spędzały właśnie bardzo dużo czasu na tych ścianach, no jednak nie wspinały się najlepiej technicznie i często te baldery w skałkach tak przechodziły dosyć siłowo, jednak no mniej używali techniki, a więcej siły.
Dlatego tak podsumowując to, dobrze jest jednak znaleźć taki złoty środek trochę pomiędzy tym wspinaniem po balderach po kolorach, a pomiędzy ścianami systemowymi. Natomiast ja uważam, że jeżeli ktoś celuje w skałki, to jednak większą część czasu powinien spędzać właśnie na tych ścianach systemowych, bo one są bardzo specyficzne do tego, co jest w skałkach. Są podobne chwyty, podobnie siłowe ruchy i się to bardzo dobrze przekłada. Natomiast dobrze jest też trenować taką ogólną technikę, czucie ciała i koordynację też właśnie na tych balderach po kolorach, ale to jest rzecz, którą właśnie zauważyłem i uważam, że warto tutaj zwrócić na to uwagę w swoim treningu, czy ten trening właśnie nie jest tak zbyt daleko od tego, co jest rzeczywiście w skałkach i też jakie są cele, bo przykładowo jeżeli ktoś wspina się piętnaście lat, to raczej ma dobrą technikę i powinien większość czasu spędzać na ścianach systemowych, jak to też można zobaczyć u bardzo takich elitarnych wspinaczy teraz. Natomiast jak ktoś zaczyna, to dużo więcej zyska z takiego treningu na balderach po kolorach, które wymagają całej koordynacji ciała, ustawień, nauczenia się techniki. To będzie to na pewno dużo lepsze rozwiązanie, więc to też zależy od celów. Natomiast warto taki trening w pewnym momencie na pewno uwzględnić na ścianach systemowych. Na koniec chcę przedstawić taką gotową sesję, którą możesz użyć do swojego treningu na ścianie systemowej. I tutaj celem jest wybrać pięć balderów, najlepiej, żeby były różnorodne jednak, czyli jakieś może po ściskach, po krawądkach, po dziurkach, tak żeby było różnorodnie. I każdy z tych balderów chcesz powtórzyć trzy razy. I pomiędzy każdą próbą odpoczywasz trzy minuty. Czyli razem zrobisz tutaj piętnaście prób. Czyli w skrócie wybierasz sobie właśnie jeden balder, powtarzasz go trzy razy, pomiędzy tymi wszystkimi próbami odpoczywasz trzy minuty, później przechodzisz do następnego, następnego i tak właśnie wygląda cały trening. I robiąc ten trening będziesz mieć pewność, że Twój trening ma jakość i już raczej więcej nie chcesz do tego dodawać. To już jest cała sesja, po której powinieneś się czuć naprawdę dobrze. Teraz przejdźmy do następnego punktu, czyli sekretu treningu siłowego. Czyli dlaczego trening siłowy nie przekłada się na wspinanie, jeżeli nie dodamy do tego treningu eksplozywności i szybkości. Ostatniej zimy skupiłem się o wiele bardziej nad planowaniem treningów skupionych na szybkości i eksplozywności, szczególnie dla tych osób, które już miały bardzo dobre fundamenty siły zbudowane. I zobaczyliśmy tutaj naprawdę niesamowite rezultaty. Już jeden podopieczny już był trochę zirytowany tym, że nie robiliśmy kampusu, on go bardzo lubił. Natomiast spędziliśmy większość tego czasu właśnie na takim treningu eksplozywności, szybkości na siłowni. No i powiedział mi, że tak w pewnym momencie sobie podszedł do kampusu, bo już chciał zobaczyć, jak to wszystko się przekłada. Jak dawniej nie był w stanie w ogóle zrobić jeden pięć siedem, tak bez problemu zrobił ten ruch jeszcze z zapasem. Znowu druga osoba, która trenowała, zaczynała na kilterboardzie od poziomu siedem A plus na początku zimy i skończyła robiąc bez problemu siódemki C. I tu też właśnie to było zauważalne, że ten cały trening eksplozywności dużo lepiej zaczął koordynować ciało Zwiększać tą eksplozywność, żeby to ciało szybko działało i też tak płynnie się ruszało. Bo jeżeli ktoś tylko spędza czas na treningu siłowym, wolnym, to w pewnym stopniu przekłada się to na wspinanie jak najbardziej, żeby zbudować siłę i później być bardziej eksplozywnym. Natomiast trening szybkości przełoży się na to, co jest rzeczywiście potrzebne. O przykładowo, jak właśnie na tym kilterboardzie, każdy ruch jest bardzo dynamiczny i eksplozywny. I potrzeba tej koordynacji ciała, żeby nagle bardzo szybko wygenerować tą siłę i złapać chwyt. Tak naprawdę o to nam chodzi. Jeżeli przez jakiś czas ktoś nie trenował właśnie takiej mocy i eksplozywności, ale jego siła jest dobrze zbudowana, to dodając taki trening, to można naprawdę zrobić właśnie tak gigantyczny progres, przechodząc od razu o kilka stopni do przodu, bo nagle wszystkie te puzzle się ze sobą łączą. Dlatego trening eksplozywności jest tak naprawdę najważniejszym w treningu siłowym wspinaczy, bo sama siła, wolne podciąganie tutaj nic nie daje. Naszą, naszym głównym celem treningu jest moc, szybkość, żeby te ruchy robić szybko, żeby to wszystko było jednak takie atletyczne, a nie wolne. Bo jeżeli się podciągasz ciężarem wolno, wszystko robisz wolno, to ruchy też będą wolne i nie będzie się tak dobrze przekładać, bo jednak wspinanie nie jest wolne, wszystkie ruchy są dynamiczne, trzeba szybko się ustawiać. Dlatego trzeba się nad tym skupić, żeby to rzeczywiście wprowadzić do swojego planu taki trening mocy. Jedyny wyjątek jest taki, że jak ktoś zaczyna z treningiem siłowym, wtedy nie musi za bardzo dodawać treningu szybkości, bo lepiej na początku jest skupić się na zbudowaniu tych fundamentów właśnie siłowych i dopiero później dodaniu. Ale jeżeli ktoś już zbudował te fundamenty siłowe, ma pewną siłę, to taki trening właśnie eksplozywności jest jak najbardziej bardzo dobry. I ważne jest to, żeby każdy wspinacz miał to uwzględnione w swoim planie. I tutaj chcę przedstawić taki schemat, którego możesz użyć, żeby właśnie taki swój trening eksplozywności zaplanować. Pierwszym ćwiczeniem będzie bardziej z takiej kategorii Olympic Weightlifting i chodzi tutaj o ćwiczenia takie jak push press albo snatch, gdzie naprawdę bierzemy ten ciężar i wyrzucamy tą sztangę nad siebie. Te ćwiczenia są dosyć skomplikowane, push press jest raczej tym łatwiejszym, natomiast jeżeli się nauczysz snatcha czy innych wariacji, to naprawdę trening się bardzo dobrze przełoży i dobrze jest właśnie spędzić czas ucząc się tych ruchów. To jest takie pierwsze ćwiczenie i tutaj chcesz wykonać mniej więcej od tak trzech, czterech serii i zrobić mniej więcej trzy powtórzenia. Następnym ćwiczeniem będzie eksplozywne podciąganie. Tutaj chcesz dobrać zazwyczaj gumę, która Cię lekko odciąży, żeby ten ruch był naprawdę eksplozywny. Bo dla większości osób podciąganie się z własną masą ciała wcale nie będzie aż tak eksplozywne. Generalnie chcesz poruszać się mniej więcej metr na sekundę, wiem, że to za bardzo dużo nie mówi. Jeżeli ktoś to mierzy, to może to zmierzyć. Natomiast chodzi o to, żeby ten ruch był naprawdę szybki, eksplozywny. I z czasem, jak z tą gumą już będziesz mieć tą eksplozywność, to wtedy gumę możesz ściągnąć i wtedy zacząć robić te podciągnięcia bez, a później nawet dodawać ciężar, jak już masz naprawdę bardzo dużą moc w górnej części ciała.
I tak samo chcemy zrobić przy wyciskaniu. Może to być wyciskanie na ławeczce, takie bardzo dynamiczne z połową masy ciała i może, mogą też to być eksplozywne pompki. Tutaj jeżeli chodzi o serię i powtórzenia, to też chcesz się mniej więcej trzymać w granicach czterech serii, po cztery powtórzenia w podciąganiu i też w wyciskaniu. I taką ostatnią ważną rzeczą dobrze jest, żeby dodać też eksplozywne ruchy na dolną część ciała. I tutaj najlepiej jest wybrać jedno ćwiczenie eksplozywne, używając tylko jednej nogi i drugie ćwiczenie eksplozywne, używając dwóch nóg. Tak, żeby trenować to, żeby to było rzeczywiście jeszcze bardziej specyficzne do tego, co robimy we wspinaniu. I tutaj tak samo chcesz się mniej więcej też trzymać w cztery serie, po cztery powtórzenia. Mniej więcej między tymi wszystkimi ćwiczeniami chcesz odpoczywać tak od dwóch do trzech minut i będzie to naprawdę bardzo dobry trening takiej eksplozywności całego ciała. Teraz czas na już ostatnią rzecz, czyli taki złoty środek wspinania. Czy więcej czasu spędzać na objętości, czy więcej czasu spędzać na projektowaniu. I tutaj często każdy z nas wpada z jedną z tych właśnie pułapek. Albo tylko skupia się na objętości, albo tylko skupia się na projektowaniu. Trenując dużą liczbę osób i też wspinając się już wiele lat, obserwując wspinaczy, jak to mniej więcej u nich wygląda, zauważyłem, że właśnie wspinacze dzielą się jednak na takie dwa schematy często. Czyli w jednym, gdzie ktoś bardziej preferuje objętość i skupia się na dużej ilości wspinania, dużej ilości balderów, raczej jak już robi jakieś trochę trudniejsze drogi, to robi je w kilka prób, nie spędza za bardzo nad tym dużo czasu. I drugi typ osób, taki, który skupia się tylko na projektowaniu, robieniu trudnych dróg, robieniu maksymalnych balderów, zero jakiejkolwiek objętości. I teraz przechodząc do tego pierwszego, co zauważyłem. Tutaj taką rzeczą, która się najbardziej rzucała w oczy, jest to, że te osoby bardzo dobrze wspinały się technicznie. Nie miały problemu znaleźć jakichś ustawień, szybko patentów na drogę, czy jak zrobić balder. I to było rzeczywiście widać, dlaczego te drogi robiły naprawdę bardzo szybko, bo od razu wiedziały, jak się ustawiać, więc je robiły szybko. Natomiast jest tutaj pewien minus. I minus jest taki, że osoby, które skupiają się na dużej objętości, mają często problem naprawdę robić trudne ruchy albo spędzić nad czymś więcej czasu. No niestety, jeżeli chcemy zrobić jakąś drogę na swoim limicie albo balder na swoim limicie, to trzeba będzie nad tym spędzić dużo czasu i na tych wszystkich ruchach naprawdę dawać z siebie maksa. Bo jeżeli tego nie będzie, to ciężko będzie zrobić te rzeczy. I tutaj rozumiem od wielu osób, które mówią, że one po prostu chcą wspinać się tak, chcą robić dużą objętość i im po prostu nie zależy za bardzo, żeby zrobić jakąś drogę na swoim limicie. Wtedy nie ma problemu, to też ma sprawiać po prostu przyjemność, ale jeżeli ktoś chce się wspinać na takim swoim prawdziwym limicie, wtedy dobrze jest zwrócić na to uwagę, czy trochę nie za dużo jest tej objętości i czy rzeczywiście na przykład nie masz problemu z tym, żeby robić takie bardzo trudne ruchy na limicie. I tutaj warto to po prostu przemyśleć.
I z drugiej strony osoby, które tylko skupiały się na projektowaniu i robieniu trudnych rzeczy, właśnie mają problem zazwyczaj z techniką. Z racji, że siedzą tylko na jednej drodze, to mają taki problem, że jednak za bardzo dużo ruchów ogólnie nie robią, tylko skupiają się bardziej nad tymi kilkoma, które są na tej drodze. Jeżeli ktoś siedzi tak przez kilka miesięcy, rok, nawet kilka lat, to za bardzo się tak dobrze no, nie rozwija technicznie. I to jest, to jest zazwyczaj problem tej grupy, że właśnie ta technika nie jest zbytnio dobrze rozwinięta, natomiast są w stanie robić bardzo trudne ruchy i nie mają problemu projektować tych dróg przez długi czas, co przekłada się później, że rzeczywiście robią te trudne rzeczy, ale koszt jest taki, że później ktoś tak jedzie przykładowo gdzieś tam na wyjazd do jakiejś Hiszpanii i próbuje drogi dużo łatwiejsze niż to, co robi, no i ma problem je zrobić, bo nie wie, jak się ustawiać. Dlatego to jest takie też ograniczenie, że jednak no, fajnie jest zrobić trudne drogi, ale z drugiej strony jak nie masz pojęcia, jak się ustawiać później na innych i dużo łatwiejsze drogi sprawiają ci naprawdę duży problem, to zaczyna to być takie trochę no, niezbyt przyjemne. I tutaj trzeba znaleźć taki złoty środek. Jeżeli nie wiesz, co jest taką większą twoją słabością, wtedy możesz po prostu podzielić swój plan tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Czyli przykładowo, jeżeli byś miał w planach trenować cztery miesiące, to przez pierwsze dwa miesiące możesz skupić się na dużej objętości, robieniu dużej ilości boulderów, robiąc dużą ilość też dróg, to rozwinie twoją technikę, właśnie taką różnorodność w ruchach. I później przez następne dwa miesiące skupić się na bardzo trudnych boulderach, żeby trenować te ruchy maksymalne, rzeczywiście to takie spięcie przy tych ruchach i też trenować na trudnych drogach, żeby trenować dawanie z siebie wszystko też będąc takim bardzo nabitym, robiąc też właśnie bardzo te trudne ruchy już będąc zmęczonym. I takiej struktury właśnie masz użyć, żeby znaleźć właśnie ten złoty środek i rozwijać się tak wszechstronnie. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film był pomocny i że się podobał. I do zobaczenia w następnym filmie.